R.
Dobrze, widzę, że ty już literki znasz, Emil.
O.
Witam was wszystkich z nie wiadomo skąd. Sytuacja jest taka. Mój mąż poszedł na spotkanie do jakiejś fabryki. A wiecie, fabryki zazwyczaj są w takich miejscach, e, no dziwnych, dziwnych. No i ja powiedziałam, że dobra, to my sobie pójdziemy naprzeciwko tej fabryki, jest centrum handlowe i my sobie tam pójdziemy poczekać. No, ale idziemy, idziemy, idziemy i tu jest cały czas ulica, nie ma w ogóle chodników. Jest tutaj autostrada po tamtej stronie. No i ja mówię, dobra, zobaczymy, czy tam jakieś rowery jadą, bo tutaj są jakieś takie e, czerwone, em, takie czerwone barykady.
Nie.
I ja mówię, no nie wiem. To w takim razie może popatrzymy, czy tam ktoś będzie szedł, czy nie, czy, czy my możemy tam iść, czy nie, czy to jest trasa rowerowa, no bo to jest czerwone. No i nagle znikąd pojawił się jakiś wysoki Holender. Ja wiem, że oni są tu wszyscy wysocy, ale cały czas mnie to dziwi. Podszedł do nas, zapytał się, czy, czy nam pomóc. Ja się zapytałam o drogę, opowiedział, że tak, że no spokojnie tędy dojdziemy. I nagle zawrócił i poszedł z powrotem. Czyli pojawił się tam tak, jakby przyszedł tylko po to, żeby nam pomóc. To było bardzo miłe. A tymczasem my jesteśmy w drodze. Zobaczcie, jakie jest piękne niebo. Zanosi się na bardzo piękną pogodę. No jesteśmy w tym Utrechcie, tylko jeszcze nie dojechaliśmy do centrum, bo musimy teraz poczekać na Mirka, aż skończy spotkanie i będziemy kontynuować naszą podróż.
Mamusi.
Prawda, dziewczyny? A my mamy jakieś dwadzieścia minut do tego centrum.
Tak. A to możemy biegać?
Chociaż to centrum jest tak naprawdę rzut beretem tutaj.
O, hej motylku.
Ale jakoś... O nie, nie przejdziemy dalej, dziewczyny. Nie, w maliny nas wprowadził ten pan chyba. O nie, zobaczcie. Nie no, podejdziemy tam, zobaczymy, może da radę przejść, ale to jest naprawdę dziwne. Chyba będzie musiał iść drugą stroną jednak. Albo wrócimy do taty. Dobra, pan chciał nam pomóc, ale pewnie sam nie wiedział, czy tu jest przejście, czy nie. Po drugiej stronie płotu jest wielka dziura i nie możemy dalej iść. Ale my się nie poddajemy. Pewnie dojdziemy do tego centrum handlowego, jak Mirek skończy spotkanie. Ale to nic nie szkodzi.
Nie, Emi?
Mamo, jestem głodna.
O, Emi już jest głodna i zmęczona. Nam jeszcze trzydzieści minut drogi zostało. <laughs> Czyli ty, tak długo, jak tu jechałyśmy. Ale trochę, trochę słońca złapiemy, co? Mija? Któraś chce napić wody?
Nie.
Nie? Tak? Dobra, to już wyciągam. Mała aktualizacja. Pół godziny później jesteśmy już na tej właściwej drodze. Jeszcze nam zostało piętnaście minut. Ale tylko przechodziliśmy przez autostradę. Nie jest to takie proste. Jesteśmy już w komplecie. Po e, spacerze e, bardzo długim do tego centrum handlowego. czterdzieści minut nam to zajęło. I co odwiedziłyśmy? Sklep z zabawkami. Bardzo fajne, bardzo dużo inspiracji. Totalnie inne zabawki niż w naszych sklepach. Dziewczyny sobie pooglądały. Mamy bardzo fajny sposób na to, aby nie było płaczu. Mamo, kup to, mamo, kup to, ja chcę to, ja chcę to teraz. Umawiamy się z naszymi dziećmi, że mają różne takie rocznice typu urodziny, święta, Dzień Dziecka, Mikołaj, no dużo jest tych rocznic.
Mikołaj.
Jak wchodzimy do sklepu z zabawkami, to ja robię zdjęcia tym zabawkom, którymi, yy, które one by chciały, a potem będziemy sobie na tę okazję wybierać właśnie wśród tych, yy, spośród tych zabawek, które sfotografowaliśmy, tak.
Pośród tych zdjęć.
Ale nie mogłam się niestety pohamować i kupiłam dwie zabawki dla dziewczyn, znaczy zabawki. To są gry, my mamy je dostępne w Polsce, ale tutaj był taki wybór, tak szeroki wybór, że ja nie mogłam się zdecydować. I w końcu wzięli, wzięłyśmy takie e, gry, które, którymi mogą się dziewczyny bawić w samochodzie, czyli na magnes. Mija, twoja też jest na magnes, czy po prostu nie wypada? Nie wypada, tak? Zaraz wam pokażę. To jest z serii Smart Games.
To moje nie jest na magnes.
Twoja jest, nie jest na magnes. Dziewczyny tworzą układy zgodnie z instrukcją w książeczce. I Emi dostała biedronki. I to jest takie pudełko właśnie z magnesikami. A Mija dostała takie kształty.
Ja będę układała, a ty będziesz poprawiał. Ebi, nie, ty nie możesz, ty musisz tylko to założyć. Bo ty dam na ja różowy i fioletowy.
Chciałam wam nagrać jedzenie i przez przypadek, jak ściągałam futerał e, z aparatu, tutaj miałam podczepiony taki e, magnesik do mikrofonu krawatowego i spadło mi to na podłogę. Na szczęście ta część od e, szerokokątnego znalazłam, ale tego magnesiku nie mogę znaleźć nigdzie. Ale po, po, już wam pokazuję, dlaczego nie mogę go znaleźć. Czarny jest ogólnie. Jak myślicie, gdzie jest? Ja potem znajdę.
Wstawaj, wstawaj.
Spacerujemy sobie wzdłuż kanałów Utrechtu i dowiedzieliśmy się paru rzeczy. Otóż, pierwszą z nich jest to, że Utrecht ma największy na świecie parking dla rowerów. Około dwadzieścia dwa tysiące miejsc. Kolejną z nich jest to, że Utrecht jest e, najmłodszym miastem w Holandii. To znaczy, że tutaj około czterdzieści pięć procent osób jest e, poniżej trzydziestego roku życia. No to jest takie miasteczko studenckie. Kolejna rzecz jest taka, że prawdopodobnie ma to duży związek z tym, że jest to takie młode miasto. Jest to jedno z najszybciej rozwijających się miast, właściwie najszybciej rozwijających się miast w Holandii. No i ta doma, no i ta wieża dom, do której nie, przy-, nie doszliśmy. O, dziewczyny tam zaglądają do środka. To jest jakaś kawiarnia?
Tak. No i co z tą domą?
Ta wieża dom jest największą wieżą kościelną w Holandii.
O, to idziemy ją zobaczyć.
A tam jest Z U S.
O, tam jest Z U S. Fajne te kanały, bardzo. Chodź tam.
I w Utrechcie jest też Muzeum Mifiego, słynnej bajki holenderskiej, ale tacy rodzice, że nie kupiliśmy dzieciom biletów do tego muzeum.
E, mów, mów za siebie.
Mifi.
Ja wyraźnie mówiłem dwanaście razy. Ale i tak by ich nie wpuścili. Zobacz, gdzie one się nadają.
No właśnie.
Czy podróżowanie z tymi dziewczynami jest fajne, ale jeszcze nieoptymalne.
Ogłuchłam na jedno ucho.
Tak? Tam prosto chciałem iść.
A mi się tutaj w sumie bardziej podoba niż w Amsterdamie. Kanały są podobne. I jest równie pięknie, ale jest dużo mniej turystów.
Zdecydowanie mniej.
Jest czyściej, ale to może dlatego, że po prostu było brudno od
Dnia Króla.
Dnia Króla.
O, jesteśmy koło Mifi. Tym sposobem doszliśmy do Muzeum Mifi. Mifiego.
Odkurzacz z latającym dywanem. Wchodzimy do holenderskiego chyba Tigera. Może coś fajnego znajdę. Co, pasuje mi? Któraś ręka pasowała? To już jest taka nieodłączna część naszych podróży, że wszędzie, gdzie trafiamy. I to nawet w Tajlandii jak byliśmy, to, to też świątynia też była w budowie.
W budowie, tylko w remoncie.
<laughs> Wszystkie budynki są w remoncie, wszędzie tam, gdzie trafiamy. To już jest taka nasza, to już taka rutyna się wdała trochę w nasze podróżowanie. Tu jest właśnie ten dom, czyli ta najwyższa wieża kościelna. O. A my się wracamy, bo zabłądziliśmy i musimy znaleźć nasz parking. Prawda, kochanie?
Tak.
Spójrzcie. Patrzcie, U F O tam wylądowało.
Tak. Pierwszy, które widzę.
Widzicie? Jeszcze nie widziałam nigdy U F O na żywo. Ale to właśnie tutaj. Widzicie? Wszystkie dziwne rzeczy dzieją się w Utrechcie. My wchodzimy do Hemy teraz. Wiecie co? Pochodziliśmy sobie po tym mieście, po Utrechcie i naprawdę jestem mile zaskoczona, bo ten Utrecht wygląda jak taka, taki mały Amsterdam. To nie jest małe miasto, żeby nie było. Jest dosyć sporych rozmiarów.
I też jak na takie małe miasto, to niczemu, ni- niczego nie brakuje, bo sklepów było po prostu tyle, wszędzie pełno restauracji. No niesamowite to było i
Fajny taki młody vibe, dużo ludzi młodych.
tak, bardzo dużo młodych ludzi i pełno właśnie tych stolików na zewnątrz, pod, pod restauracjami. I też te wszystkie kanały, tak jak w Amsterdamie, te rowery poprzypinane, piękne widoki. Super architektura to jest tak niesamowita, że ja nie wiedziałam, ja zrobiłam tyle zdjęć i tyle przebitek, że mogłabym, się śmiałam, że mogłabym z tych przebitek zrobić pełnometrażowy film. <laughs>
Ale też przy okazji ja odwiedziłem naszego sporego odbiorcę.
Tak, to było, to było takie firmowe rzeczy, które Mirosław za, tak, dla, dla niego bardzo ważne, tak.
Firma, która... O, dla mnie ważne. Bardzo fajne spotkanie.
To wtedy, co, co my się tak gubiłyśmy.
Tak.
Dobra? <laughs> Ty się zajmuj kierowaniem, kochanie, ja będę gadać do kamery.
Teraz ja się zgubiłem.
Ale co chciałam powiedzieć, że jeszcze pochodziliśmy sobie po tym mieście i weszliśmy do takiego sklepu, który się nazywa Hema. Wydaje mi się, że to jest jakiś, jakiś taki holenderski, holenderska sieciówka. I kupiłam dziewczynom na spróbowanie takie e, t-shirty. Ona lato idzie, one nie mają prawie żadnych t-shirtów dla jednej. I tak, no ja zobaczyłam i mówię, nie, no muszę go wziąć, zobacz. <laughs> Jaki piękny dla Emi.
O, wisienki czereśnienki.
Takie wisienki. Ja tak uwielbiam je w owocach, te moje dziewczyny. Ale Mija chciała niebieskie paski, więc tak, ona jest paskowa i niebieska dziewczyna, więc wzięliśmy taki drugi sobie.
No, ona jest paskowa.
I teraz wracamy do naszych przyjaciół, jeszcze się z nimi pożegnać, bo mamy w Amsterdamie ostatnią noc. Czeka nas jeszcze pakowanie. Kocham.
Mało przyjemne, mało przyjemne, przyznaję.
Ale damy radę.
Zwłaszcza dla mojej żony. Ale ja zawsze sam siebie ogarniam, żeby nie było, tylko że...
Tak.
No i potem walizy, walizy noszę, takie tam. Prowadzę całą drogę. No mam swoje funkcje, natomiast śre...
Tak. Dlatego trochę zminimalizowałeś ilość tych walizek, nie?
Tak.
Po ciebie. Ale ja nie, zmi- nie zmniejszyłam ilości tego, ile mamy w walizkach. <laughs> W dalszym ciągu.
<laughs>
Ale już mam systemy, mam te wszystkie takie torebeczki, do których pakuję te wszystkie rzeczy. Także nie ma dramatu. O, plac zabaw.
Fajnie jest wypakować wszystko. Dużo, dużo łatwiej. No jesteśmy już.
Tak, jesteśmy. Idziemy jeszcze na kolację. Buziaczki.